Gdzie go ma?
Rysiek, trzymaj, nagrywaj.
To czekaj.
Masz, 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 szybko.
Czekaj, wędkę tylko położę.
W końcu. To poczułem, jakbym za drzewo zaczepił. Tato, weź podbierak, albo dobra.
Rysiek tam weźmie jedną ręką.
Niech on nagrywa.
Ja też nagrywam.
Ale z mojego będzie, wiesz, lepiej.
Tak, tak, ale to ja do podbieraka nie...
Ja nie wiem, czy ja go wyciągnę.
Co?
Nie wiem, czy go wyciągnę.
Ja go do podbieraka, Rysiek w jedną rękę podbierak.
Ja go, ja go wezmę.
Ol chaban, <laughs> o kurwa.
Tak?
Jak on nie walczy, ja go ledwo ciągnę. To co będzie, jak zacznie?
No to patrz, żebyś miał hamulec nie za mocno nastawiony. Bo wtedy to ci pójdzie. On musi walnąć i niech sobie ciągnie żyłkę.
Opuść podbierak.
Człowieku, jak ja go ruszyć nie mogę. Czy to jest kamień?
To ryba?
Nie, ryba, ryba, ryba. Ryba, to jest metruwa.
Widzę po czubku. Widzę po czubku. Gumę zawaliłeś. No. Dobra, niech się umęczy. Bo...
Nagrywasz? Patrz na telefon, dobra?
No oczywiście, oczywiście.
Tak żeby...
Cały czas mam twój, twoją wędkę.
To jest metruwa w końcu. Patrz, jak odchodzi.
Tylko patrz, żebyś za mocno hamulec nie miał przykręcony.
Pa, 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 jak odchodzi.
A, muł aż wychodzi.
Pa, pa, pa.
Albo to sum.
Cicho.
A sumów tutaj nie ma? Zobacz, co się dzieje. Ty, on tam ogonem wali. On ma osiem metrów długości. W silnik nie poszedł. Popatrz, co się dzieje.
Cicho, cicho.
Staraj się wędko, żebyś nie,
Uuu.
Ja pierdziu. Czekaj, ale jak, jak...
żebyś nie miał za krótkiej żyłki.
No dawaj ten podbierak.
Trzymaj, trzymaj tylko. Czekaj, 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 czekaj. Już teraz nie będę nagrywać, no bo nie mam jak, nie?
Tato, moim nagrywaj, proszę cię.
Nagrywaj, bo... No bo ja muszę pod rękę mi podbierak. Nie podciągaj już, bo już masz tutaj ten. Zobacz, widzisz? Czekaj, czekaj. Dobra, niech idzie.
Nie tak. Prosto mój telefon, o tak.
Niech idzie. Jak teraz zapikował, to ty się nie ślizgnie. Zobacz, widzisz, co się dzieje? Się uchodzi.
Ja to tu wydlapie. Widziałem go. Wężny. I powolutku podbijaj. Ma siłę. Nie na siłę go uniesie. Już czasami nie chciał na siłę go do kasiora wciągnąć. Pójdzie to, to pójdzie. Pół godziny seansu. Żebyśmy do wody czasami nie wpadli. No i o to chodzi. Tak trzeba. Delikatnie. O, idzie hawar, idzie. O kurwa. O, nie.
Ja pierdolę.
Ale widzisz, tylko powoli. Tylko powoli. Tylko powoli. No z tym to sobie zdjęcia porobimy.
Nagraj, nagraj mi ten.
Nagrywaj. Nie no, to to jest piękna ryba. Przez cały kasiorek.
Podnieś go do góry. Za ten.
Ale weź go za skrzele.